Cześć, witam Was ponownie na moim kanale. Dzisiaj są moje urodziny. Jak Wy to oglądacie, to miałam je wczoraj, dwudziestego drugiego maja. Dlatego zapraszam Was na takie szykowanie się ze mną, czyli e, ogarnę swoje włosy, pomaluję się, ubiorę. E, taki luźny film, pogadam sobie troszeczkę do Was, jeśli Was e, takie wideo interesuje, no to oczywiście zapraszam do oglądania dalej. I zaczniemy sobie od podkładu. Ja mam e, teraz takie podkłady z Eveline Selfie Time. Są to um, wegańskie podkłady, jak możecie zobaczyć. E, w kolorach, kolor macie zero jeden, zero dwa, zero trzy, zero cztery. E, Dla, ja otworzyłam jako pierwszy zero cztery i on jest po prostu idealny. To jest kolor natural. E, tak możecie zobaczyć, jak wygląda. Nie jest on jakiś super, jakoś super ciemny. Myślę, że idealnie się dopasowuje do koloru mojej skóry, także zaczynamy. O, możecie zresztą zobaczyć, że bardzo pasuje tutaj do szyi. Ja mam twarz jakąś czerwoną, ale omińmy ten temat. <laughs> Więc ja sobie tutaj użyję podkładu. O, widać chyba jakaś różnica. Ja zawsze podkład ym, rozprowadzam rękoma. Wiem, że czasem mi piszecie, że skoro mam pędzle, czemu nie używam, a mam przygotowaną. E, a ja po prostu nie lubię pędzlami. Jak używam e, pędzli do podkładu, to mam taką tapetę, ten podkład tak dziwnie odstaje, jakoś mi się nie podoba, a tutaj pod wpływem e, ciepła ten podkład naprawdę dobrze się e, rozprowadza. E, ja już bardzo długo nie używałam żadnego korektora, więc ja sobie po prostu jeszcze trochę nałożę w te czerwone, w te zaczerwienienia, bo jakoś no już dawno zrezygnowałam z podkładu, z korektora. Podkład używam bardzo, bardzo rzadko, ale korektor to już w ogóle nie pamiętam, kiedy używałam, więc ja sobie tutaj jeszcze tak odrobinę nałożę, bo widzę, że jednak to zaczerwienienie tutaj mi się trochę przebija pod taką jedną bardzo delikatną warstwą. On w ogóle tak ładnie pachnie, jak taki jakiś krem, tak jest taki kremowy i delikatny. No pięknie pachnie, jak krem jakiś nawilżający. O, także ja sobie właśnie w te miejsca ponakładam. I wtedy już w ogóle nie ma problemu z żadnym korektorem. Nie wiem, coś do tych korektorów mam. Mam wrażenie, że jak je nakładam pod oczy, to tutaj łatwiej się wszystkie te zmarszczki pod oczami robią. No nie chcę, nie mam cieni pod oczami jakoś szczególnie dużych, więc myślę, że może być. Ok, i tak wygląda ten podkład na buzi. Musicie przyznać, że naprawdę wygląda bardzo naturalnie. Jest w sumie niewidoczny, bardzo lekki, bardzo fajny. Dobra, lecimy dalej. Mam, nawilżę sobie usta, to ja mam z manufaktury Piękna. To masełko, które Wam ostatnio pokazywałam z Rossmanna.
Bo mam strasznie suche. I zaczniemy od brwi. Do brwi, słuchajcie, mam świetny nowy produkt, też od Eveline, który jest bardzo podobny do pomady z Wibo, którą Wam zresztą recenzowałam jakiś czas temu, ale różnica głównie jest taka, że ten, że ta pomada od Eveline nie wysycha i mogę ją używać cały czas, bo tamtą z Wibo cały czas muszę rozpuszczać jakimś olejkiem, nie jestem w stanie jej używać, ona tak mocno wysycha, a ta jest w użyciu rewelacyjna, nie trzeba tutaj jej nawilżać, ona nie wysycha, naprawdę jest świetna. Tutaj jest jak coś pudełko, a sama pomada jest w takim czarnym słoiczku. Ja mam ją w kolorze blond. Myślałam szczerze mówiąc, że będzie ona za jasna, ale zaraz zresztą zobaczycie, że ona bardzo ładnie wygląda na brwiach. I tutaj jest dołączony też taki mały pędzelek ze szczoteczką, ale ja użyję mojego pędzla takiego dużego z Hakuro do brwi, bo już po prostu się do niego przyzwyczaiłam. Lusterko mi się rozładowało. Mam nadzieję, że Wam te dźwięki z zewnątrz nie przeszkadzają, ale jest tak ciepło dzisiaj. W ogóle zawsze mam jakieś szczęście, że w urodziny jest zawsze piękna pogoda jakoś, no. Jakoś zawsze tego dwudziestego drugiego maja jest ładnie. Ja tu, wiecie, nie będę robiła jakiegoś szałowego makijażu. Będzie to coś innego niż zawsze, bo zazwyczaj to naprawdę nie, nie używam żadnych cieni. Ja sobie użyjemy nowej pomadki, e, pomady, więc będzie to coś innego, ale wiecie, to nie żaden tutorial. Więc rozumiecie, będzie to takie delikatne coś, co pewnie wiele z Was może użyć na co dzień, a ja po prostu używam od święta. O, i zobaczcie, jak ta pomada fajnie wygląda. Naprawdę kolor jest idealny. Ja myślałam, że on będzie za jasny, ale wygląda naprawdę bardzo dobrze. A ile mi to zajęło? piętnaście sekund. No nie jestem w stanie zresztą dłużej malować brwi. Więc dobra, szybko pojedziemy z drugą. Ona w ogóle się bardzo łatwo rozprowadza, jest taka e, kremowa i nie ma tu żadnego problemu w użytkowaniu. Bardzo, bardzo ją lubię. Cieszę się, że trafiłam właśnie na nią, bo nie muszę przynajmniej już chodzić z tym olejkiem, rozrzedzać tą pomadę. Już ją używam dwa tygodnie i ani trochę nie wyschła, więc myślę, że już się to nie stanie. No i brwi mam gotowe. Są włosy do tego. Dobra, chciałam jeszcze jeden, jedną rzecz użyć na brwi, mianowicie taką um, maskarę Brow and Go. E, ją można używać solo i na przykład kiedy mi się nie chce albo nie mam czasu, to ona naprawdę wystarcza, jeśli nałożycie ją na brwi. Może gdybyście miały bardzo jasne brwi, to nie wiem, ale moje naturalne są dość ciemne i jak ja użyję sobie tylko tej maskary do brwi, to też jest całkiem spoko. Ja mam ją w kolorze zero jeden Light i ja tej, tej maskary do brwi używam tylko po to, żeby trochę je utrwalić, bo ta maskara sprawia, że te brwi są takie Takie mocne, takie wklejone, mogłabym powiedzieć, takie ułożone i też dłużej się trzymają. To wszystko jest bardzo, bardzo trwałe. W sumie w moim makijażu to chyba brwi są najbardziej trwałą em, częścią mojego makijażu. Zazwyczaj wszystko mi znika. Ja nie wiem czasem, jak to dziewczyny robią, że, e, że im się trzyma wszystko do wieczora. To jest dla mnie niemożliwe. Może kwestia właśnie jakiegoś e, przygotowania przed, ale no jakoś ja nie trafiłam jeszcze na żaden dobry taki albo primer, albo utrwalacz, jakoś wtedy mi w ogóle sebum strasznie wybija, więc strasznie dużo gadam w tym filmie. Dobra, mm, teraz sobie wezmę mój pędzelek z jakiejś tam e, paletki. A paletę, którą dzisiaj użyję, będzie to taka maleńka paletka, ale w niej są wszystkie kolory, jakie uwielbiam, które zresztą mi dzisiaj będą pasowały do sukienki. Jest to paletka Eveline Quattro. Tak wygląda, jest taka malutka, ale cienie, w, jakiej, w jakie w niej są, są zupełnie wystarczające, bo jest i również bardzo ciemny cień, którym w sumie mogłabym nawet pomalować sobie brwi, ale ja podkreślę dolną linię rzęs. Jest jasny kolor bazowy tutaj na załamanie, bo strzyło tu się. Tutaj kolorki na załamanie, więc naprawdę wszystkie odcienie, jakie byłyby mi potrzebne, są, więc dzisiaj cały makijaż tą mini paletką. No i tak, od czego my sobie tu zaczniemy? Zaczniemy od tego jasnego koloru. No i muszę iść po e, pędzelek, zaraz wracam. Już zapomniałam, że sobie myłam moje pędzelki, więc te nieumyte już sobie wyrzucę, znaczy przeznaczę do mycia, a włożę sobie czyste. Pamiętajcie, że to jest mega ważne, żeby myć pędzle. Dobra, i zaczniemy od tego jasnego kolorku i ja go nałożę na całą praktycznie tutaj tą część ruchomą i to ten kolor będzie mi służył poniekąd jako baza. I teraz użyję sobie tego koloru i nałożę go sobie, a tutaj zresztą macie taką fajną instrukcję z tyłu, co gdzie możecie nałożyć, także tutaj można sobie spojrzeć. O, widzicie, jest takie oko i wszystko jest narysowane co gdzie. A tak z ciekawości, raz, dwa, trzy, został tu nałożony, ok. Ale ja sobie trochę inaczej, bo ja ten taki blado-różowy kolor yy, nałożę yy, tutaj na tą część z przodu. Ok, gdy już rozprowadziłam, weźmiemy sobie ten ciemniejszy kolor.
I na koniec najciemniejszy kolor już tutaj w samych rogach. I w ogóle tak Wam przy okazji powiem, że już otworzyli biblioteki i napisałam e-maila do mojej biblioteki z prośbą o przygotowanie książek do wypożyczenia. I dostałam taką śmieszną odpowiedź, że książka, którą zechciałaby Pani wypożyczyć, jest na kwarantannie. <laughs> Nie wiem, jakoś mnie to zdziwiło. Oczywiście rozumiem, że jak te książki trafiają z rąk do rąk, to muszą być bezpieczne i tak dalej. No ale jakby nie patrzeć, trochę mnie rozśmieszył ten mail. Wezmę sobie też jeszcze ten ciemny i nałożę go na dolną linię rzęs i troszeczkę na górną, bo ja tak zawsze w sumie podkreślam. E, ok, i przejdziemy teraz do tuszu. Mm, tusz, jaki użyję, to jest Variety Lashes Show, chyba tak się nazywa. Taki złoty z Eveline. Pokazywałam Wam go ostatnio na Instagramie, jak prezentuje się na rzęsach, bo bardzo pięknie je rozdziela, bo to jest w ogóle tusz pogrubiająco wydłużający, więc idealnie. I zobaczcie, że wyciągnęłam maskarę w ogóle nie wycierając boków. I zobaczcie, jak mała ilość tuszu jest na tutaj tej <laughs> tutaj po prostu jest jak to się nazywa, no na maskarze. Widzicie, że po prostu nic nawet e, nie wystaje, także to jest super, bo tusz się wtedy nie marnuje i jest y, bardzo wydajny przez to. I zostaje nam teraz nałożenie bronzera. E, ja mam taki puder brązujący Go Hawaii w kolorze Go Hawaii zero jeden. Tak wygląda i właśnie go sobie teraz nałożymy. On daje bardzo delikatny efekt. Zobaczymy, jak będzie za delikatny, to go czymś jeszcze poprawimy, ale nie powinno być tak źle. Zobaczcie, tak wygląda kolorek. Ok, i tyle chyba wystarczy. I zostały nam usta i tak naprawdę nie wiem do końca, co tutaj nałożyć. Wydaje mi się, że wezmę jakąś pierwszą, lepszą konturówkę i dzisiaj postawię na błyszczyk.
Także weźmiemy sobie taką jakąś kredkę różową, żeby mi też pasowała do makijażu i obrysuję delikatnie usta i nałożę błyszczyk. On, jak widzicie, ma kolor, ale ja już go wielokrotnie używałam i muszę Wam powiedzieć, że on ustom raczej nie nadaje koloru, on jest raczej taki mm, fajnie nawilżający, usta ładnie błyszczą, nie lepią się i tak dalej, ale kolorku on nie nadaje, dlatego ja właśnie użyłam jakiejś tam kredki pod spód. Zobaczcie, w ogóle jaki fajny, mm, jaki fajny aplikator. I on tak pięknie pachnie jakimiś cukierkami i naprawdę niewiele wystarczy, także ja tu nie będę przesadzać. Mm, ale tak, tak wygląda właśnie mój skończony mm, makijaż urodzinowy. Idę teraz po szczotkę do włosów i ogarnę się z włosami i pójdziemy się przebrać. Ja sobie właśnie podłączyłam moją szczotkę taką prostującą włosy z Remington. Też Wam kiedyś ją recenzowałam. Poczekam, aż się nagrzeje i trochę sobie przejadę nią włosy, bo od rana chodzę w tej kitce i na pewno mam już skręcone. I to już wszystko, co chciałam Wam pokazać w tym filmie. Już jestem gotowa i będę wychodziła, także mam nadzieję, że takie wideo Wam się podobało. Jeśli tak, to oczywiście dajcie mi o tym znać i zapraszam do subskrypcji. Dzięki temu żaden film Was nie ominie. Zapraszam też na inne moje filmy i do zobaczenia już niedługo. Pa, pa!